Sprawa w sądzie do 1 kwietnia? Prokurator wojskowy szef Ukrainy Anatolij Matios poinformował, że podejrzani w wypadku w Kostyantynivka byli pijani i twarz do 10 lat więzienia. Powiedział to w powietrzu Kanał 5. Matios przypomnieć, że dwóch podejrzanych aresztowanych do tej pory, i zauważył, że w czasie zatrzymania po wypadku byli w stanie nietrzeźwości. Zdaniem prokuratora, nie jest tragedią i wino dowódca, który był w BMD, a kierowca, który prowadził maszynę bojową. Oni naruszone wymogi ustawowe, które zakazane ruch pojazdów wojskowych na torach w miejscowości, wzięli napojów alkoholowych, nie popełnili wypadku, który zabił ludzi i były gnębiły ludzi, powiedział. Ponadto prokurator wojskowy powiedział, że obecnie prowadzi kontrolę usług w ramach porozumienia, które lewej BMD. Do dnia 1 kwietnia akt oskarżenia w sądzie będzie. Mamy czas, aby spędzić autotechnical egzamin, dwa badania psychiatryczne, badanie ofiar, ogłosić ostateczną edycję podejrzenia i wysłać go do sądu. Powiedział. Przypomnijmy, że w regionie Doniecka Konstantinowka 16 marca BMD wojsko ukraińskie przejechał kobietę z dwójką dzieci, zabijając 7-letnią dziewczynkę. Mieszkańcy miasta zebrali się na wiecu wyrazić wymogu opuszczenia granic ukraińskiej armii Konstantinowka. Mieszkańcy spalone opony w schronisku, w którym żyją APU wojskowego i złamał okna.